Jezus na krzyżu całkowicie ubogi, ogołocony, zanim odda za nas swoje życie, daje nam jeszcze ostatnią rzecz, jaka mu została. Daje nam swoją matkę. I widzimy, że to powierzenie Maryi Janowi i powierzenie Maryi Jana jest niezwykłym znakiem Jezusa, który pragnie pokazać zamysł miłości Boga wobec ludu, Boga wobec Kościoła. Z jednej strony zdajemy sobie z tego sprawę, że na pewno sytuacja Maryi byłaby bardzo trudna po ludzku. Pochodziła ona z niższej warstwy społecznej i tak naprawdę w momencie, kiedy pozostaje ona sama, bez opieki żadnego mężczyzny, męża, syna, pozostaje zdana całkowicie na siebie. Ale wiemy, że te słowa Jezusa, ten gest nie jest tylko i wyłącznie takim gestem czysto ludzkim, ale oznacza to coś o wiele większego. Pan Jezus pragnie pokazać, że macierzyństwo Maryi wcale, wcale nie umiera na Golgocie, ale od tego momentu Maryja staje się matką wszystkich chrześcijan, ponieważ umiłowany uczeń uosabia tutaj każdego z nas, jest reprezentantem całej wspólnoty wierzących, którzy mają w Maryi odkrywać nieustannie jej duchowe piękno, a Maryja jako nasza matka ma być dla nas wzorem, ma być dla nas autorytetem. Jako pierwsza chrześcijanka ma nam przewodzić na drodze wiary i uczyć nas, na czym polega służyć Panu Bogu z prawdziwym zaufaniem, z tą głęboką ufnością, niezależnie od doświadczeń, które pojawiają się dookoła nas. I właśnie ten najbardziej dobitny, dramatyczny przykład wiary daje nam Maryja wobec krzyża. Święty Jan mówi w swojej Ewangelii o Maryi jedynie dwa razy. W Kanie Galilejskiej i na Golgocie. W tej pierwszej scenie Maryja zachęca, zaprasza ludzi do tego, aby uwierzyli w jej Syna. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Teraz to Maryja sama jest wezwana, aby wprowadzić te słowa w swoje życie, aby patrząc na zakrwawione ciało swojego Syna na krzyżu, nieustannie wzbudzać w swoim sercu wiarę i czynić wszystko, cokolwiek On do niej z krzyża mówi. Nie tylko słowami, ale także spojrzeniem, obecnością, swoim cierpieniem.
I Maryja pokazuje nam właśnie tutaj niezwykłą gotowość bycia służebnicą Pana. To, co zapoczątkowało się w Nazarecie przy zwiastowaniu, tutaj się ostatecznie dopełnia. I Maryja staje się dla nas właśnie swoistą ikoną służenia Panu Bogu w doświadczeniu cierpienia. Widzimy, jak bardzo jest to trudne, jak trudne jest dla nas w doświadczeniu krzyża cały czas mieć ufność względem Pana Boga. A widzimy, że Maryja tę ufność zachowuje i ona w tym doświadczeniu krzyża nie zamyka się w sobie, w swoich ludzkich emocjach. Musimy zdawać sobie sprawę, że Maryja przeżyła pod krzyżem największy dramat swojego życia, największa tragedia patrzeć na zakatowanego, jedynego, ukochanego syna. Maryja ze swoim niepokalanym, przeczystym sercem rozdartym przez miecz boleści. Ten miecz, który opisuje Symeon w czasie ofiarowania Pana Jezusa w świątyni, to nie jest jakiś taki nóż do listów, to nie jest jakaś taka rzecz, która delikatnie przenika serce Maryi. Symeon opisuje tutaj miecz żołnierski, miecz, który niszczy, który gruchocze, który rozrąbuje. I możemy wyobrazić sobie, że serce Maryi w tym momencie jest rzeczywiście całkowicie pogruchotane. A jednak ona nie zamyka się w sobie. Wychodzi na zewnątrz i okazuje tą najpiękniejszą służbę, jaką i my możemy okazać drugiemu człowiekowi poprzez współcierpienie. Współcierpienie to wymiar miłości, który możemy zrozumieć chyba tylko i wyłącznie właśnie my jako chrześcijanie, my wpatrując się w przykład Jezusa i Maryi. Każdy z nas w swoim życiu doświadcza cierpienia. I jednym z elementów cierpienia, który również jest obecny w krzyżu każdego z nas, to samotność. Zobaczcie, że każdy z nas cierpienie przeżywa sam. I nawet jeżeli jest to jakiś rodzaj krzyża cierpienia, który spada na grupę osób, na małżeństwo, na rodzinę, jakaś śmierć, jakaś choroba, jakiś dramat, utrata pracy, jakieś problemy psychiczne, duchowe. Jeżeli nawet to cierpienie dotyka kilku osób, to jednak każdy z nas jest bardzo indywidualną istotą, ze swoją wrażliwością, swoim temperamentem, swoją historią. I każdy z nas w pewien sposób przeżywa swoje cierpienie w doświadczeniu samotności. Nawet jeżeli wiem, że ta druga osoba, która jest obok mnie, również cierpi z powodu tego doświadczenia.
Ja wiem, że to doświadczenie jest moje. Ja nie wiem, jak do końca cierpi ten drugi człowiek, który jest obok mnie. Nie jestem w stanie dokładnie odzwierciedlić, co on przeżywa. Jednak właśnie współcierpienie jest to decyzja, aby w tej mojej samotności cierpienia się nie zamykać. Bo niestety bardzo często w nas się pojawia taka tendencja, że kiedy cierpię, widzę tylko siebie, swój ból, to wszystko, co się dzieje we mnie, widzę to wszystko, co mnie dotyka, moje życie, moje serce. I bardzo łatwo nam się w cierpieniu izolować. Można właśnie przeżywać podobne cierpienie jako para, jako rodzina, jako grupa, a jednocześnie być w tym doświadczeniu całkowicie wyizolowanym. Zobaczcie, jak różne doświadczenia cierpienia rozbiły rodziny, rozbiły małżeństwa, bo chociaż wszyscy przeżywali bardzo wspólne doświadczenie, to jednak każdy przeżywał to w całkowitej izolacji swojego serca, całkowicie samotnie. A właśnie gotowość współcierpienia to jest moja decyzja, aby nie zamykać się tylko w sobie, w moim bólu, w moim rozgoryczeniu, w moim niezadowoleniu, w mojej rozpaczy, ale to jest gotowość wyjścia ze swoim cierpieniem, aby pokazać drugiej osobie: tak, ja cierpię i nie ukrywam tego przed Tobą, ale z drugiej strony ja też chcę być blisko Ciebie w Twoim doświadczeniu, aby nie koncentrować się tylko i wyłącznie na tym złu krzyża, które pojawiło się w moim życiu, ale żeby widzieć o wiele szerszą perspektywę, którą właśnie mogę dzielić z drugim człowiekiem. I widzimy, że Maryja właśnie w ten sposób jest obecna blisko swojego Syna. Widzimy to na drodze krzyżowej, widzimy to na Golgocie i widzimy, że to współcierpienie Maryi dokonuje się nie przez jakieś spektakularne czyny. Zobaczcie, że Maryja, ona nic tutaj nie może po ludzku zrobić. Ona nie może ulżyć cierpieniu swojego Syna. Nie może w jakiś sposób zadziałać, aby ono się zmniejszyło, skróciło. Co więcej, najprawdopodobniej Maryja nie wypowiada do swojego Syna ani jednego słowa. Ona nie może tutaj dać mu żadnej złotej rady, nie może go pocieszyć. Wie, że bardzo puste byłoby mówienie: zobaczysz, dasz sobie radę, będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze. Ale współcierpienie właśnie na tym polega, że nawet jeżeli ja nie mam rozwiązania dla cierpienia drugiej osoby, ja jestem blisko niej.
Okazuje się, że współcierpienie zaczyna się od tego, że ja chcę być obecny blisko drugiej osoby, tylko obecny i aż obecny. Bo zobaczmy, jak wielu na tą obecność przy krzyżu Jezusa się nie zdecydowało. Jak wielu wobec tego doświadczenia cierpienia gdzieś uciekło, nie ma ich, nie wiemy, gdzie oni są. I myślę, że kiedy my byśmy spojrzeli na swoje relacje, na nasze towarzystwo, naszych przyjaciół, znajomych, myślę, że bardzo łatwo moglibyśmy powiedzieć, kto z nich potrafiłby być blisko nas w doświadczeniu cierpienia, a i tak moglibyśmy się jeszcze bardzo mocno zadziwić, kiedy okazałoby się, że ci, na których na pewno polegaliśmy na 200-300%, ich nie ma, a są ci, których może nigdy byśmy o to nie posądzali, od których nigdy byśmy tego nie oczekiwali. Właśnie współcierpienie jest tym największym dowodem miłości i jest to wezwanie dla nas, być obecnym w cierpieniu swojego współmałżonka, być obecnym w krzyżu swoich dzieci, być obecnym przy tej drugiej osobie, która jest blisko, a która też się zmaga, która też przeżywa trudności. Nie zamykanie się tylko i wyłącznie w sobie, bo to zawsze prowadzi do egoizmu, do postawienia siebie w centrum i do właśnie odłączenia się i od Pana Boga, i od drugiego człowieka. Widzimy, że Maryja, ona właśnie w tym najbardziej dramatycznym położeniu, w jakim się znajduje, potrafi być całkowicie dla swojego Syna. Jest blisko Niego, jest obecna w Jego życiu w tym najtrudniejszym momencie. I możemy zastanawiać się, skąd Maryja czerpie tą siłę. Przecież w tym momencie Golgoty słowa Archanioła Gabriela wypowiedziane w Nazarecie tak naprawdę mogą się wydawać jakimś ponurym żartem. Mój syn królem wszechświata, Mesjaszem. Widzę tak dogłębnie ludzkiego mojego syna, który właśnie jest w agonii, który za chwilę zakończy swoje życie. I widzimy, że Maryja w tym doświadczeniu nie obraża się na Pana Boga, nie przestaje wierzyć w Jego miłość, nie przestaje ufać tym słowom, które przez lata właśnie rozważała w swoim sercu, które cały czas gdzieś wewnętrznie w niej rezonowały, ale tak naprawdę to wsłuchanie się w Pana Boga, ta decyzja posłuszeństwa teraz w tym momencie wydaje swoje najbardziej błogosławione owoce.
Ale dzieje się właśnie tak dlatego, że Maryja całkowicie jest otwarta na Pana Boga. Nawet jeżeli w tym momencie Go nie słyszy, nawet jeżeli w tym momencie na pewno czuje się bardzo, bardzo samotna, ale jednak wie, że Pan Bóg jej nie opuszcza, a doświadcza tego najmocniej przez Ducha Świętego. Wiemy, że Maryja jest tą pierwszą osobą najpełniej doświadczoną Duchem Świętym, który właśnie ją czyni nieskalaną, który jest w niej obecny. I w tym momencie, kiedy ona widzi w Chrystusie tylko i wyłącznie cierpiącą ludzkość, w momencie, kiedy Bóg Ojciec najprawdopodobniej milczy, bo i sam Jezus będzie mówił: Boże mój, czemuś mnie opuścił. Właśnie w tym momencie Maryja mocą Ducha Świętego, który jest w niej, może w tym cierpieniu trwać i mieć ufność względem Pana Boga i mieć pokój serca. I jest to również dla nas takie wezwanie, abyśmy w doświadczeniu naszych krzyży, naszego cierpienia również szukali tego działania Ducha Świętego, który przychodzi do nas najpełniej w sakramentach, który w spowiedzi świętej, który w Eucharystii chce nas przemieniać, chce nas umacniać, abyśmy potrafili spokojem przejść nawet przez te najbardziej trudne sytuacje, nawet przez te cierpienia, których sensu nie znamy, którego sensu może nigdy tutaj na ziemi nie poznamy. Ale właśnie Maryja staje się dla nas tutaj tym wzorem, staje się dla nas matką, która pragnie nas w tych wszystkich doświadczeniach prowadzić i otwierać nas właśnie na doświadczenie Pana Boga, który przychodzi nieustannie ze swoją miłością. Nawet jeżeli wszystkie doświadczenia, które aktualnie przeżywam, wydają się temu przeczyć, wydają się mówić zupełnie coś innego na temat Jego obecności w moim życiu. Dlatego prośmy właśnie przez wstawiennictwo naszej najlepszej matki, Matki Bolesnej, Matki Kościoła, której macierzyństwo na nowo rodzi się pod krzyżem dla każdego z nas, abyśmy w naszym doświadczeniu cierpienia potrafili ufać Panu Bogu, a jednocześnie potrafili współcierpieć, czyli nawet w tym trudnym doświadczeniu stawać się darem dla drugiego człowieka i poprzez świadectwo swojej obecności być dla niego pomocą. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.